No hej, dzisiaj będziemy się uczyć Godbridge'a. A to ogólnie już tu jesteśmy i będziemy się uczyć Godbridge'a. Ja się jakoś tak ustawiam. Jakoś tu. Dobra, przed chwilą prawie się udało. Ogólnie daję sobie tak dwa odcinki na to, żeby zrobić. Ogólnie jak tu mi się uda, to nadal będę ćwiczyć, żeby zrobić takiego większego tego Godbridge'a na zwykłym, no, na zwykłym świecie. Nie na jakichś tych mapach. Dobra, tutaj jak widzicie ciągle próbowałem robić tego Godbridge'a, ale mi coś nie wychodziło. Macie w przyspieszonym tempie, żebyście się nie, nud- nie nudzili. No i oglądajcie dalej. Do, dobra, zaraz wam pokażę, jak zrobiłem tego Godbridge'a, bo jak będę cały film wam pokażę, to to będzie trwało wieki. Więc zobaczcie, jak mi, zobaczcie, jak mi poszło.
Jestem! Dobra! Mamy to!
Jak widzicie, udało mi się zrobić Godbridge'a i dziękuję za oglądanie. Cześć.